Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku Kolekcjonera. A w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, otwieramy Just Kick Ity. Dokładnie, Just Kick Ity. Bardzo dziwnie rozpoczynamy tak naprawdę. Dziwnie zaczynamy tą kolekcję, ponieważ od numeru szóstego i siódmego, siódmego mam inne kolekcje. Mam, znaczy mam inne numery. Mam jak najbardziej, ale one są już stare i otwarte, bo już je tak naprawdę nagrałem, ale ich nie puściłem. Jakby mam już je nawet zmontowane, ale nie będę ich puszczał, bo to są stare jakby kolekcje. Wyszły teraz nowe, lecimy z, z tematem, lecimy z czasem, także żeby nie zamulać i, i nie, tak naprawdę nie zanudzać, nie zanudzać, nie zanudzać, przepraszam. Ja je czytałem, ale mam dwa numery, których nie czytałem, bo ja je kupiłem tak naprawdę do nagrywania, do rozpoczęcia um, tej serii Just Kick Itów. Numer szósty, numer siódmy. Otwieramy, bo ich nie czytałem, przeglądamy na szybko, no i oczywiście ja sobie przeczytam e, na spokojnie później e, te numery, a wam pokażę mniej więcej co i jak. No i oczywiście w tych numerach e, są e, również saszetki, także je otwieramy i zobaczymy, co nam tam wyleci. E, Top Class dwa tysiące dwudziesty trzeci w starszej wersji niestety Just Kick Itu. Szukamy e, zawodników Bayernu Monachium, a e, w tym nowym numerze FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia cztery jeszcze nie otwierałem, limitki nie widziałem, także zobaczymy, co nam się trafi. A teraz zapraszam Was do tamtej perspektywy jeszcze. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji na tym kanale, aby być na bieżąco. Dziękuję Wam, trzymajcie się. No i zapraszam Was do, do otwierania. Lecimy z tematem. No i mamy yy, te dwa Just Kick Ity, których, których jeszcze nie otwierałem, e, bo czekałem na nagranie tego filmu. I wiem, że dziwnie zacząć serię z Just Kick Item, e, jeżeli chodzi o następne numery, że nie zaczynam od pierwszego numeru, aczkolwiek mam. Mam całą kolekcję Just Kick Itów, mam wszystkie od pierwszego numeru. Teraz najnowszy numer właśnie jest tym z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia cztery, numer siódmy. I resztę numerów też mam. To kupiłem jeszcze z wersji dwa tysiące dwudziestego trzeciego Top Class, w wersji numer szósty. Kupiłem właśnie z myślą, żeby nagrać, zacząć tu serię.
A nie, a, e, nagra, a nie nagrałem, nie zdążyłem e, przez wyjazd do Holandii, przez te wszystkie e, akcje, które się wydarzywa, wydarzyły po drodze i wszystkie kolekcje, które wyszły. I chciałem też w miarę regularnie, szybko to zrobić. Dlatego mam tutaj Just Kick It, jeżeli chodzi o najnowszą i numer, yy, yy, numer wcześniejszy, szósty, którego nie otworzyłem. No oczywiście otworzymy te dwa Just Kick Ity na tym odcinku. Mm, tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o e, jeżeli chodzi o Just Kick Ity, to właśnie też chcę tutaj wprowadzić tą serię, czyli każdy nowy numer e, będzie otwierany i pokazywany mniej więcej mm, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o, Just, o top klasy, to szukam oczywiście zawodników Bayernu Monachium, no bo jak już wspominałem na wcześniejszych seriach, karty Bayernu Monachium będę zbierał osobno, a z top klasów nie mam za dużo, mam chyba dwie karty tylko, także im więcej, tym lepiej. No a tutaj po prostu zbieramy karty, zobaczymy, co się trafi, co tu się trafi. W szóstym numerze, um, otworzymy go już w tym momencie, w szóstym numerze mamy tutaj saszetki, właśnie Top Class dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli jeszcze była ta, um, ta kolekcja jakby na topie, właśnie ta Top Class, czyli ta ostatnia kolekcja z Panini, która wychodzi. No i jest tutaj ta karta Holo Giants. Holo Giants, czyli tak zwana limitka w tym, w tej edycji, jeżeli chodzi o, o Top Classa, to właśnie tak nazwali karty limitowane Holo Giants. No i mamy tutaj Niemca, jeżeli chodzi o tą kolekcję. Tej kolekcji oczywiście nie zbieram, nie kompletuję, ale jeżeli jest tutaj w numerze, jeżeli chodzi o Just Kick Ity, to, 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 to otworzymy te dwie saszetki. No i zobaczymy, co tutaj nam wylosuje i oby więcej zawodników Bayernu Monachium. No i oczywiście to odkładamy na bok. Zobaczymy, co w tym numerze tak naprawdę napisali, bo jakby ja tutaj w tym nie otwierałem tego numeru i, i nie wiem, co tutaj piszą. To, to oczywiście ja sobie go przeczytam na spokojnie. A tutaj tylko przejrzymy raz, dwa, co tutaj jest pokazane. Wszystko o Miliku, czyli wszystkie pewnie jego historie i tak dalej. Siedem plakatów, które zobaczymy za chwilę.
Rekordy, bramki, tytuły, super gwiazdy sezonu. Na okładce Leo, Lewandowski, Leo Messi, Haaland. Zawodnik, który zaskoczył dosyć mocno. No i co tutaj mamy? Tutaj mamy oczywiście reklamę, która już jest w kolekcji Dragon Balla, jeżeli ktoś jest fanem, no tutaj dla nich jak najbardziej. I tutaj zapowiedzi oczywiście, co w tej gazetce jest. Mamy tutaj rzeczy z zagranicy. Tutaj mamy historię, czyli zawodnik Pele, czyli historia i informacje o tym zawodniku. O reprezentacji mamy kilka, kilka rzeczy. To na czerwono Fun Fiction, Fun and Action, czyli wszystkie rzeczy, gdzie można pograć, łamigłówki, jakiś komiks poczytać. No tutaj jest w tym miejscu. Ławki, ławka trenera, czyli wszystko, co z ławki weszło i pewnie wszystkie newsy i ciekawostki na temat ławki trenerskiej. Trybuna fanów, też dwie strony, no i plakaty. Oczywiście najwięcej miejsca gazetki. Ja oczywiście będę to sobie czytał na spokojnie, ja wam tylko tak przelecę raz, dwa. Zachęcę, jeżeli chcecie kolekcjonować, no to polecam sobie kupić, bo są naprawdę różne, różne, przeróżne ciekawostki, a jeżeli nie chcecie, a chcecie dowiedzieć się na przykład, jakie było szaleństwo w Argentynie, albo równie, równie, równe um, jakie ciekawostki, na przykład kto ile obronił tytułu, jacy są nasi mistrzowie tak naprawdę, kto obronił tytuł, kto ile obronił, kto jak gra jak Maradona, w jaki sposób, wszystko będzie. Mam taki plan zacząć właśnie akcję kolekcjonerską na shortsach i w tych shortsach sobie opowiedzieć i przekazać wam właśnie z Just Kick Itów między innymi um, jakieś ciekawostki, jeżeli nie chcecie kupować gazetek, a jakby chcecie się dowiedzieć o ciekawostkach, to będzie tam właśnie odnośnik, także możecie zobaczyć, jakie są rekordy samego szczytu, um, co, kto i jak za, um, zgarnął wszystko, kto dostał rekordy czysty kont. Wszystko będę chyba chciał jakby to um, jakoś zrobić taki materiał, ale typowo na shortsie. Jacy są nasi mistrzowie, to już mówiłem. E, komplet punktów to obowiązek, e, czyli tutaj jest ta sytuacja. E, oczywiście dzisiaj wiemy, jaka jest sytuacja, jeżeli chodzi o eliminację do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nie jest za ciekawa. No niestety, z Wyspami Owczymi niestety poprze- przegrywaliśmy razem. E, e, wygraliśmy z Wyspami, e, przegraliśmy z Albanią, przegraliśmy z Czech-, z Czechami, także nasza sytuacja w grupie niestety nie jest, nie jest, um, nie jest ciekawa. Na następnej stronie właśnie to są sytuacje o wszystkie historie, czyli takie Historia, tak naprawdę legendy, historia, jak pokazała krok po kroku, jak wygląda kariera właśnie historycznego Pele, Brazylijczyka, który, piłkarza, który zrobił naprawdę, jest fenomenem w piłce nożnej. Oczywiście łowcy trofeów, kto jakie podniósł trofeu, trofea, ile, na przykład Leo Messi, ile tych trofeów zdobył, jak to wygląda mniej więcej, to też będę chciał gdzieś tam pokazać na, na, na shortsie, oczywiście nie obiecuję. No i plakaty, tutaj mamy zawodnika z Arsenalu, tutaj mamy Przemysława, to jest Leo Messi, tu jest Vinicius Junior, to znaczy jego nogi. <laughs> Wiktor Osimhen, reprezentacja Polski. Oczywiście to są całe plakaty, tylko tutaj w gazetce. No i o, tak, o to są takie całe plakaty. Tutaj mamy Erlinga Haalanda. Mm, oczywiście to, to są nogi Osimhena, to jest druga połowa reprezentacji. Ehm, tutaj mamy właśnie Viniciusa Juniora, górę tym razem. E, tu mamy Frankowskiego e, i tutaj mamy Kiwiora, drugą część Arsenalu. W następnej mamy ile wiesz o piłce, czyli te quizy, nie quizy, jakie są różnice pomiędzy plakatami również. Tak to wygląda. Arkadiusz Milik, czyli historia Arkadiusza Milika, jak wygląda, jaka jest jego kariera. Tutaj też jest o Müllerze, co ja i co je i tak dalej. Tutaj na tej stronie mamy również jakieś quizy, łamigłówki. Tu są wyjaśniane słowa, to ja też będę chciał na shortsie, czyli czym jest Robinsonada, kim jest e, e, Media Punta, oczywiście Media Punta nie wiedziałem, no i e, fanarty i e, pocztówki. To jest e, i numer siódmy, jeszcze teraz numer ósmy, e, to był numer szósty, teraz numer ósmy. O czym sobie mówię, jak już mówiłem, będę sobie czytał je na bieżąco e, i e, będę sobie czytał dokładnie, a wam tylko tak jakby przelecę i za chwilę otwieramy zawartość Just Kick Itów. Jeżeli jesteście nieciekawi, co w tym jest, możecie oczywiście przewinąć na następny czas. Ja nie będę zły, ale zachęcam również jak najbardziej do zasubskrybowania kanału i e, do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Tu mamy numer siódmy, zielone, tu mamy również Lewandowskiego, no i w ogóle Polska e, kadra, liczy się awans, no niestety my jesteśmy coraz dalej tego awansu, siedem plakatów i gra o złoto. Tu jest oczywiście napisane, co jest w tej, to co dostaliśmy, czyli sześć kart, czyli jedna saszetka, no i karta limitowana, jeżeli chodzi o Just Kick Ity. No i tutaj również zagranica, reprezentacja jest tylko jedna strona przeznaczona, z Ekstraklasa mamy trzy, historia tym razem um, pan Platiniego, fanfiction, ławka trenera, trybuna fanów, e, czyli tutaj co jest na trybunie, no i plakaty Jak najbardziej też występują. Co było? Yy, tutaj mamy co, gdzie i kiedy. Yy, komi- komiks tutaj się pojawił, kto gra. Oczywiście to też będę chciał jakby na, fana, na shorcie pokazywać. Dla kogo Mistrzostw Polski, e, czyli mistrza e, Raków Częstochowa. E, jest też miejsce dla Legii, Pogoń Szczecin i Lech Poznań, czyli każdy kibic Ekstraklasy. Ja aktualnie Ekstraklasy jakby nie śledzę, także y, rekordy, jakie y, zostały strzelone również w Ekstraklasie. E, tu mamy już y, sprawy za granicą, hity transferów, e, czyli Benzema, który przeszedł do arabskiej drużyny, Harry Kane, który naprawdę robi wyśmienite wyniki, jeżeli chodzi o Bayern Monachium. Za granicą również najlepszy z najlepszych, dalej jest na plakacie na szczycie tutaj Haaland, mamy tutaj atak szczytowego le lewego. Wszystko, co jest chyba z lewej nogi, nie, nie wiem jak to wygląda, czy ile goli w Ligi Mistrzów. Nie wiem dokładnie, co później to przejrzę również. Tu mamy nie ma miejsca na błąd, no i niestety te błędy się tutaj zdarzały, jeżeli chodzi o naszą reprezentację. No i mamy plakaty Arkadiusz Milik, Robert Lewandowski. Takie tu plakaty nam wyszły. Tutaj mamy Thomasa Müllera, legendę tak naprawdę zespołu Bayern Monachium i tam też nie jest ciekawie niestety. Newsy o Bayernie też będę chciał jakby to wkleić. Mamy Manchester City, Grealisha, tutaj polskie reprezentacje, Lewandowskiego, Havertza, połowę Havertza. I mamy właśnie historię, jeżeli chodzi o Platiniego. W tamtym numerze był Pele, tutaj mamy Platiniego, Włocha, nie, Francuza, przepraszam, który robił mega, mega, mega furorę. Mamy oczywiście um, historię, legendę, historię, karierę Jamala, Jamala Musiali, zawodnika, który naprawdę robi mega, mega robotę. No i oczywiście Fun and Action, czyli wszystkie różne zagadki, krzyżówki, rebusy i sytuacje. No i mamy fanarty, jeżeli chodzi o e, trybunę fanów, czyli młodych fanów. No i tutaj e, co, do czego służy e, notes sędziego, co on tam tak naprawdę notuje. Mamy oczywiście śmieszny komiks, który można przeczytać. E, tutaj jeszcze mamy jedenastka czytelnika, czyli właśnie tu ten fanart i tutaj jedenastka czytelnika, jakie są. Wszystko jest fajnie. Te jedne z najciekawszych wysyłanych tutaj przez Oskara dziewięć lat. Tu mamy pana Mikołaja lat sześć. Także młodzi fani jak najbardziej. No i co tutaj możemy zdobyć w następnym numerze. Twoje super dodatki to właśnie sześć e, kart, czyli saszetka z, jest, będzie saszetka z naklejkami, karta limitowana w następnym numerze. E, oczywiście w kolejnym, to jest właśnie w kolejnym numerze. E, w październikowym wydaniu rozpoczynamy nowy cykl, legendarne stadiony. Na początek wyruszamy prosto do Londynu, na stadion Wembley. E, przybliżamy także sylwetkę jednego z najlepszych bramkarzy na świecie, Marka Andre, Andre ter Stegena. Ponadto mnóstwo nowości z piłkarskiego świata, quizy, zagadki, plakaty z gwiazdami futbolu, czyli to już mamy zapowiedź, um, zapowiedź następnych, e, następnych numerów. Jeżeli chcecie dostać jakieś e, informacje albo tipy, możecie wejść sobie na właśnie e, fanpage'a facebookowego. No i następny numer oczywiście wtorek trzydziestego pierwszego października będzie ósmy e, numer. trzydziestego pierwszego października, e, października we wtorek, prawdopodobnie w poniedziałek już można szukać w różnych, w różnych sklepach. Ja jeszcze nigdy nie, nie trafiłem w poniedziałek, ale wiem, że znam takich ludzi, którzy potrafią wyrwać już w poniedziałek, ale to oficjalne e, sprzedaż jest od wtorku trzydziestego pierwszego. No i oczywiście mniej więcej jakie mogą być, a to jest rozwiązanie na przykład zagadki i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to mamy ze sobą numer, yy, num, tutaj jest numer oczywiście siódmy, tu jest numer szósty. Top Class, zaczynamy od Top Classa. Słuchajcie, jak yy, kolekcjonerstwo to na maksa. Yy, sprawdźmy, co my tutaj trafimy. Oczywiście szukamy piłkarzy Bayern Monachium. Yy, przede wszystkim, jeżeli się trafi coś innego, no to no to trudno. Mam, znaczy to, to, to normalne jakby, ale im więcej, tym e, lepiej. Dobra, zaczniemy. Mamy e, Hernandeza z Francji, e, Gündogana z Manchesteru City. No i proszę bardzo, mamy Bayern Monachium. Bardzo dziękuję. E, Leroy Sané, następny zawodnik właśnie z Top Klasa. Piękna karta, w ogóle to design tej karty pod światło. Mega, podoba mi się. Aczkolwiek to była druga, droga kolekcja, dlatego niestety jej nie zbierałem. Mamy następnego zawodnika z, Born, z Bayern Monachium, Supersonic Cancelo. E, proszę Państwa, także mamy następnego zawodnika z Bayernu Monachium. Tu mamy Anglika, Rainbow Master, Pickford, dokładnie bramkarz. E, mamy Argentyńczyka w karcie Winner, Martinez. E, mamy Real Madryt, e, Unbeatable biały, czyli ten standardowy Courtois. Witamy serdecznie. No i Paliqueta, Pa, Paqueta z Brazylii. Także tak to wygląda. W tej saszetce wylosowany został właśnie zawodnicy Bayernu, no i, a to jest ten Holo Giants, no i Unbeatable, ale w wersji białej. Teraz zobaczymy, co tam wylosuje druga saszetka, czy będzie Unbeatable lub, no kurczę, ciężko mi to jakby wysłowić, tylko że kolorowy, no oczywiście, czy trafią się nam tutaj zawodnicy Bayernu, no bo na tym najbardziej nam jakby zależy. Mamy Lo Celso z Argentyny, mamy z Liverpoolu Robertsona, obrońcy jednego z lepszych, Sergio Ramosa z P S G, który już nie jest w P S G, e, Argentyna oczywiście Di Maria w karcie Supersonic, Sommer, Niemiec z Bayernu Monachium, także następny zawodnik Bayern Monachium, Max Power, e, oczywiście cieszy się z tego trafu, bo im więcej tych zawodników, tym lepiej. E, Max Power, mamy Spinazzole, e, Supersonic z Włoch, Anderson, następny Anderson z um, Liverpoolu, tym razem Masterclass. E, no i Serge Gnabry, niemiecki, ale oczywiście też e, występuje w Bayernu Monachium, e, ale mamy go w wersji Niemca. Także tutaj bez Unbeatable, ale jest Bayern Monachium. Dobra, a tutaj co nam wylosowało się w wersji siódmej, w numerze siódmym Just Kick Itu. Oczywiście <laughs> mamy Bayern Monachium, proszę bardzo, Leroy Sané w karcie limitowanej. Proszę bardzo, dziękuję bardzo. Nawet nie wiedziałem, bo jakby nie patrzałem na, na a wiadomo, w każdym tym Just Kick Icie trafi się Leroy Sané, ale nie, nie widziałem jakby filmów innych youtuberów, ani co może się tu trafić, a w saszetce właśnie tej najnowszej wersji, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi właśnie o tutaj FIFA trzydzieści pięć dwa tysiące dwadzieścia trzy, zobaczymy, co nam tutaj wypada. Karta kapitan z, z Eintrachtu Sebastian Ruud, Niemiec. Mamy również tutaj Manchester City, Bernardo Silva i De Bruyne. De Bruyne? Co? Czy to jest De Bruyne? Jakie zdjęcie mu wybrali? Mas, nie poznałbym go za, za Chiny. Dziwne zdjęcie, w ogóle zobaczcie. No, hmm. No ale dobra, Double Trouble oczywiście. E, mamy pana Magist, Magal... Aha, Gabriela Magal, Ma, Maga, Magalhesa z e, Arsenalu. To jest bazóweczka, to są takie specjalne karty, no Double Trouble na pewno. E, na pewno mamy Depaya z Holandii, Atletico Madryt. No i mamy Bayern Monachium, proszę bardzo, Serge Gnabry, tym bardziej, tym razem w wersji Bayern Monachium. E, no i Inter pan Darmian. Także taki, tacy zawodnicy. Nic specjalnego nie wylosowało się, ale są kilka zawodników Bayernu wpadło. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie łapki, e, kciuki za następne odcinki. E, kliknijcie łapkę w górę, będzie mi bardzo, e, bardzo miło. Zasubskrybujcie ten kanał, bo im więcej, tym lepiej. A pamiętajcie, że shortsy prawdopodobnie już niedługo wystartują. Dziękuję Wam jeszcze bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się. E, no i na razie. Cześć!